Moi rodzice podarowali mojemu bratu gitarę na Boże Narodzenie. Był nią zachwycony, przynajmniej przez chwilę. Szybko zorientował się jednak, ile wysiłku wymaga nauka gry, więc porzucił ją w kącie swojego pokoju. Przez lata leżała zakurzona i zapomniana. Kiedy w końcu ja zainteresowałem się nauką gry na niej, gitara nagle znów zaczęła go interesować. Co ciekawe, grał tylko wtedy, gdy ja chciałem jej używać. Pewnego dnia, po długim oszczędzaniu, kupiłem książkę z piosenkami Beatlesów. Byłem podekscytowany, to był mój pierwszy krok w nauce gry. Przyniosłem książkę do domu i sięgnąłem po gitarę. W tym momencie mój brat nagle uznał, że też chce grać. Oczywiście zgłosiłem to rodzicom, ale oni, zamiast podzielić sprawiedliwie, stanęli po jego stronie. Gitara należy do niego. Zmuszony oddałem gitarę. Chwilę później brat poprosił mnie, bym pożyczył mu moją książkę z piosenkami. Tym razem stanowczo odmówiłem, ale to nie koniec. Poskarżył się rodzicom, którzy natychmiast kazali mi mu ją oddać. Ich argument? Bez gitary i tak jej nie potrzebujesz. Najbardziej frustrujące było to, że gdy sam poprosiłem o instrument na święta, rodzice mi odmówili. Ich odpowiedź? Nie popełnimy tego błędu ponownie, nawiązując do gitary, której mój brat nigdy naprawdę nie używał.